I witam Państwa bardzo serdecznie. Pora rozwiązać zagadkę tygodnia. Zagadkę tygodnia nie taką prostą, bo mamy trzydzieści dwa obrazki, ale jeżeli ktoś z Was jest dobry w spostrzegawczości, to ma szansę zdobyć nawet osiem tysięcy złotych. Więc polecam tutaj przyjrzenie się tej zagadce przez minutę. I ja wyjaśnię, na czym polega sprawa. A sprawa wygląda tak. trzydzieści dwie pszczoły teraz przyleciały na ekran. Z jedną pszczołą jest coś delikatnie inaczej. Jeżeli wiesz, która to może być pszczoła, no to pisz es em es-a, oczywiście, ale podejrzewam, że na tym etapie jeszcze nikt nie wie, który to obrazek, dlatego że jest tego trochę. Trzeba się przyjrzeć na spokojnie, trzeba popatrzeć mm, dokładnie, porównując te wszystkie obrazki, a, i wskazać będzie trzeba literę, cyfrę, czyli od A do D, od jeden do osiem, lokalizację, położenie, gdzie znajduje się obrazek z różnicą. Tej osobie, która to zrobi, ja zapłacę nawet osiem tysięcy. A jak to zrobić? Należy wysłać es em es-a. Macie tam na dole numer es em es-a siedemdziesiąt pięć czterysta osiemdziesiąt. W treści es em es-a należy wpisać słowo znam i w trakcie rozstrzygania zagadki my zadzwonimy do kogoś z was i zapytam wtedy od A do D, od jeden do osiem, który to jest obrazek. Mamy te skrzydełka, mamy te paski czarno-żółte, mamy uśmiechnięte pszczoły. Różnica jest tylko w jednym miejscu. Trudna to jest zagadka, bo tutaj jest trzydzieści dwie sztuki tych pszczół. Ale może ktoś. Ale powiem szczerze, jak teraz to się zmniejszyło, no to nie mam przekonania, czy ktoś jest w stanie to wypatrzeć. Ale spróbujmy, ale spróbujmy. Może akurat, może ktoś naprawdę taki sprytny, szybki, dobry w spostrzegawczości jest z nami. To ja daję dwie minuty i czekam. Dobra, słuchajcie, dwie minutki, nie będziemy dawać więcej czasu, dlatego że to jest bardzo krótkie wejście antenowe. Ja muszę jak najszybciej tę zagadkę doprowadzić do tak zwanego happy endu, a żeby ten happy end nastąpił, to potrzebny jest es em es. Także zapraszam bardzo serdecznie. Od A do D, od jeden do osiem. Który to jest obrazek? Kto wie? Na której pszczole grafik wkomponował różnicę? Bardzo drobną, bardzo delikatną. Półtorej minuty. Nie widać tego w telewizji. Reżyser to jest chyba trochę, trochę za wysoki poziom trudności. My teraz mamy bardzo mało czasu. Minuta dwadzieścia. Proszę Państwa, jedna osoba jest potrzebna. Kto dał radę? Pionowo poziomo. Nie będzie trzeba opisywać tej różnicy, jak już trafisz na antenę, tylko trzeba będzie wskazać literę i ten numer, prawda? Na przykład A jeden, na przykład B osiem. No, w zależności, gdzie znajdziesz tę różnicę. Jest tylko jedna różnica. Niecała minuta.
Nie widzą ludzie. Te, tego jest za dużo. Słuchajcie, bo czasu jest bardzo niewiele, czterdzieści sekund. Ja proponuję teraz osiem tysięcy. Powiem tak, słuchajcie, szkoda jest nie skorzystać z okazji, skoro już ktoś z was teraz właśnie trafił na tę okazję, bo oglądasz program, w którym można wygrać. Jeżeli masz odpowiedź, to ja zapraszam. Uwaga! dwadzieścia sekund. Będzie ktoś, poczekaj reżyserze, będzie ktoś. Kilkanaście sekund, teraz śmiało. siedem pięć cztery osiem zero. S M S o treści znam. Kto zauważył różnicę? Czekamy, mamy zero, czekamy. osiem tysięcy, dla kogo? Bardzo drobny szczegół, bardzo drobny detal, kto wie? Czekamy. Kto się ucieszy? Kto wygra nawet osiem tysięcy? Ostatnio wygrała pani Halina z Gdańska. Kto wygrywa teraz? Czekamy. Chyba nie widzą ludzie. Za mało czasu chyba. Proszę Państwa, oczywiście, jeżeli ktoś stwierdza, że tego czasu miał za mało, a ma ochotę wygrać osiem tysięcy złotych, to oczywiście zapraszam serdecznie na godzinę dwudziestą pierwszą. Wtedy też będzie okazja. A jak na razie bardzo serdecznie Państwu dziękuję. S M S-y teraz są brane pod uwagę. Regulamin Zagadki Tygodnia można znaleźć w internecie na stronie polonia jeden kropka t v. Do zobaczenia.